Witam Was serdecznie. Dzisiaj krótki film, taki, że tak powiem, tylko instruktażowy czy poglądowy na temat regulacji rozstawu kół w dziku. Tu mamy przykład dzika, on jest podniesiony do góry, cała skrzynia. Tutaj są piasty na dwóch klinach pracują. Możecie sobie tutaj zobaczyć. O, wsuwa się je na dwóch klinach. Te kliny przykręca się śrubami M5, takimi na płaski łepek, na cięcie płaskie do płaskiego śrubokręta. Ważne jest, żeby tutaj za bardzo tych luzów nie było. One tutaj mają troszkę luzu, ale to jest naprawdę, można powiedzieć, wręcz idealnie jak na dzika. Co tutaj chciałem jeszcze powiedzieć? Tu są nakrętki celowo dane inne. Dlaczego celowo? Bo oryginalne nakrętki są ze stożka. One mocno rozpychają ten otwór, jeszcze jak były luźne przez jakiś czas i tak dalej, to bardzo rozbite jest. Dlatego teraz w tej chwili felga jest odwrócona i przykręcone są normalne podkładki sprężynowe i nakrętki zwykłe. Tutaj jest gwint M12 zwykły, nie żaden drobny i tak dalej na tych szpilkach, także M12 zwykła. Zakładając felgę, trzeba też zwracać uwagę, żeby nam się zgrały te trzy otwory. To są otwory do przykręcenia obciążników. Tu jeszcze widać ślad akurat z tej strony prawdopodobnie po piaście, na drugiej stronie było po obciążnikach, z tego względu, że tak jak mówię, one są w tej chwili odwrócone przeze mnie i założone zwykłe nakrętki. Kliny tu często mają pozrywane te otwory, te śruby. Ciężko jest to bardzo rozwiercać. Tutaj było ratowane w ten sposób chyba tylko jedna czy dwie śrubki na 8 były ok. Reszta były przyspawywane nakrętki po prostu do tej pozostałości, bo jak się klin zdejmie, to tam przez tą często taką pozostałość tej śrubki można jeszcze, że tak powiem, zobaczyć, a jak nie, to jest przyłożona po prostu nakrętka i obspawana i wykręcona, więc tak sobie tutaj poradziłem w ten sposób. Oczywiście nie ma tutaj w tej chwili farby, więc to się fajnie, płynnie przesuwa na tym tłuszczu, które tutaj jest. Jak będzie farba, to będzie gorzej. Natomiast no to Michał sobie będzie dopiero malował, więc czy ustawi sobie jakieś tam konkretne ustawienie, to już jakby jego będzie tutaj wola. Natomiast na pewno będzie to troszkę ciężej pracowało i na pewno ta farba się ma prawo troszkę przytrzeć. Ale do celu. Na czym polega ta regulacja? Dlaczego ja chcę Wam to pokazać? Bo jest do tego okazja, a dużo osób pyta, ponieważ to jest z reguły tu albo jakiś kielich założony taki na śrubę, żeby to koło nie spadało. Naprawdę cuda są porobione. Czasami jest po prostu tak przykręcona taka blacha, już widziałem, o, na równo, po prostu skręcone, żeby się koło nie przesuwało. No różne cuda są tutaj porobione, jakieś opaski, obejmy, żeby po prostu koło się nie przesuwało, jak to jest niesprawne. Więc chcę Wam to pokazać, jak nie macie, to żebyście wiedzieli po prostu, co tutaj powinno być. I teraz tak. Do tego zestawu powinna być przede wszystkim śruba. Śruby były dwa rodzaje tych śrub, przynajmniej ja się spotkałem. Różnią się długością. Widzicie? Jest jakieś, nie wiem, na oko około 5-6 cm różnicy. Czy to miało związek z tym, że piasty były takie czy takie, rodzaje, długość półosi była też różna, bo były prawdopodobnie krótsze i dłuższe. Ja tak powiem szczerze, nie porównywałem tego dokładnie nigdy. Albo mi się to nie rzuciło w oczy, albo nie miałem okazji, więc no jakby nie mogę tutaj Wam w 100% teraz tego porównać ani pokazać. Natomiast czy taka śruba, czy taka, to jest, że tak powiem, żadna różnica. One obydwie pasują, tyle, że po prostu przy jednej tej krótszej jest krótszy zakres regulacji. Natomiast krótszy o tyle, może nie tyle krótszy zakres, bo zobaczcie, zakres jest praktycznie podobny, jeśli licząc gwint. W tych dłuższych szpilkach nie da się tak mocno rozsunąć, ponieważ nawet jak wkręcimy do końca, to i tak będziemy mieli gdzieś około takiego rozstawu. O, mniej więcej taki rozstaw. Na tych śrubach krótszych możemy to zrobić dalej. Oczywiście dałoby radę przegwintować te śruby do końca i pracowałoby to dalej. Natomiast z reguły nie ma większej potrzeby rozszerzania jeszcze bardziej dzika. Także ja tutaj się zabieram za montaż tego. Tylko sobie wezmę troszkę oleju, żeby przesmarować te śruby. One jeszcze tutaj mają taką subtelną różnicę, że w tym typie tutaj praktycznie jest, widzicie, bez otworów. Te starsze, moim zdaniem, krótsze miały otwór. U Michała były akurat te dłuższe. I te z otworem współpracują z taką śrubą, która też ma otwór, że można było to sobie potem zadrutować. Oczywiście można sobie ten otwór w każdej chwili dowiercić nawet w tych innych i to w ten sposób zabezpieczać. Także ja sobie tutaj przesmaruję tą śrubę, wkręcę ją. Jeszcze trochę może dołożę tego oleju, szczególnie tu na początku, żeby to się dobrze, dobrze smarowało.
O, i praktycznie do tego momentu to jest do końca. I w tej chwili możemy sobie założyć ten drugi element, czyli taką tutaj podkładkę. Tu tylko czasami jak jest ta śruba trochę skrzywiona, o, to trzeba tutaj troszkę uderzyć i w tym momencie wkręcamy tą śrubę. Ja tutaj stosuję podkładkę jeszcze sprężynową zawsze i wkręcamy tutaj tą śrubę. O, i jak mamy to dokręcone, to widzicie, to jest praktycznie maksymalny rozstaw, jeśli chodzi o szerokość. I jest to płynna regulacja, ponieważ nie ma tutaj żadnych stopni tej regulacji. To jest płynne w całym zakresie, można sobie regulować płynnie, nieskokowo. I teraz widzicie, jak będę wykręcał tą śrubę, to cała piasta się przesuwa. No jeszcze byłoby dalej, ale ponieważ na paleciaku stoi dzik, jest podniesiony do góry, to już jakby skończyła mi się tutaj ten odstęp już opona haczy, także tylko tyle. I w drugą stronę. O, także tak działa ta regulacja. Tu jeszcze docelowo później można drucikiem sobie złapać, przewiązać te śruby, żeby się nie poluzowywały, czyli ani regulacja, żeby się sama nie przestawiała, ani to nie poluzowało, w celu, żeby gdzieś tam, wiecie, podczas jazdy na przykład to koło nam nie spadło.